Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witam, dzień dobry z samego rana, godzina może po 7. Jest piątek. Piękna pogoda, aura, jak widzicie, roztacza się nad nami. Ja już zacząłem porządeczki i zobaczcie, jaki mamy efekt. Z betonu zniknęło wszystko to, co na złom. Tam został odpad drewniany. To jest pułapka na myszy, to sobie zostawię. To jest, widzicie, te potrzebne będzie. Jeszcze muszę tak zabrać to, szyby do forsza, przypominam, jakby ktoś chciał, potrzebował, jestem w stanie udostępnić za darmo. No i to jeszcze muszę stąd zabrać. No nie wszystko jeszcze tak jak widać zrobione, ale już tam mam kupkę złomu. A, przede wszystkim to nagrywamy nową kamerą. Powiedzcie, czy jest jakikolwiek efekt, jakaś różnica w nagraniu, w odbiorze, w dźwięku, nie wiem, w jakości. Mam nadzieję, że Wam się poprawi oglądanie, bo nie zrobiłem tego dla siebie w sumie. Cóż więcej mogę Wam powiedzieć? Chciałem się pochwalić, wczoraj zrobiłem zajebisty interes życia. Jestem z siebie bardzo dumny i zadowolony i cieszę się, że się to stało. A mianowicie sprzedałem wczoraj 2,5 hektara gruntu. Tych najgorszych moich piachów, które miałem, kupiłem je na kredyt jakieś 6 lat temu. W tamtym roku je spłaciłem całkowicie. Są wolne od jakichkolwiek były, bo teraz już sprzedałem. I cieszę się, bo to najgorsze moje piachy, na których jeszcze nigdy nie wyszedłem na plus, jeśli chodzi o plony. Strasznie mnie to frustrowało i wkurzało, że te przewracanie ziemi jest na darmo. No, na piachu zaniedbanym od pokoleń nic się nie zdziała takiego za dużo. Ale dzięki temu, że udało mi się sprzedać to w dobrej cenie, to zarobiłem na gruncie 300%. Jestem z siebie bardzo dumny. Mało tego, mam pozwolenie, bo to kupiło starsze małżeństwo, takie naprawdę już starsze chyba dla wnuków, już gdzieś tam zbierają, że ja mogę to dalej uprawiać, jeśli chcę, bo oni na to planu nie mają. Tak więc wychodzi na to, że dostałem Tak jakby dopłaty bezpośrednie licząc, znaczy tak załóżmy, nie? Że dostałem dopłaty bezpośrednie na 40 lat do przodu i dalej mogę to uprawiać. Na raz te dopłaty. Znaczy to jest, oczywiście wiąże się z tym, że ten grunt przepada, jeśli chodzi o własność, ale ja się w ogóle z tego powodu nie przejmuję. A wręcz się cieszę, że się pozbyłem tego, bo raz, że na tym zarobiłem, a zarabia się dopiero i wyłącznie wtedy, kiedy się to sprzedaje. Tak samo jeśli chodzi o bitcoina. Ty możesz być już 300 na plusie procent, ale póki tego nie sprzedasz za gotówkę, to ty wcale nie jesteś do przodu, bo jeszcze może to spaść nie wiadomo kiedy w ciągu jednego dnia. Dopiero kiedy masz już gotówkę za to na koncie, to ty możesz powiedzieć, że ty zarobiłeś. Tak jak ja się cieszę, bo ja zarobiłem na tym polu 300% na handlu. Czyli kupiłem, sprzedałem. Na plonie niestety nie udało mi się zarobić przez te 5 lat, ale przynajmniej odbiłem sobie w ten sposób. No jedno mnie martwi, no nie chciałem tego poruszać, ale muszę niestety, bo to jest dla mnie ogromna przykrość, że wasza dedukcja, wczoraj z żoną leżeliśmy tak wieczorem już czytając to wszystko i w głowach nam się nie mieści, jak można przeprowadzić taką dedukcję. Ogólny, tak jakby zarys w komentarzach planu tego, który się stał, może nie tyle planu, scenariusz, który przedstawiliście w komentarzach, wyglądał mianowicie tak, że ja na poczcie spotkałem cwaniaka, który wkręcił mnie w jakiś biznes i ja, lekko myśląc, wsiadłem w samochód i pojechałem sprzedać gospodarstwo. Tak pomyśleliście. Czy wy to... Czy... Boże, jacy my jesteśmy sterowalni jako naród. No ale nic, będzie lepiej z każdym pokoleniem. Dużo ludzi było też takich, którzy rzeczywiście podeszli do tego uczciwie. I chciałbym tutaj z tego miejsca, może nie powinienem, bo zaraz będziecie psy na nim wieszać, ale chciałem z tego miejsca pozdrowić Edwina. Taki ma login na YouTubie. Ja cię pamiętam, kolego, już od samego początku mojego kanału. Od samego początku jesteś i za każdym razem wykazywałeś się bardzo dużym rozsądkiem. Nie byłeś pierwszy do osądzania i rzucaniem kamieni, tylko czekałeś spokojnie na wyjaśnienie sytuacji. Bardzo mi się to podoba w tobie i serdecznie cię pozdrawiam. Z chęcią bym się chciał kiedyś z tobą piwa napić, ale nie wiem, czy będzie nam to dane, bo jesteśmy z chyba całkiem innych rejonów Polski. Wracając do rzeczywistości. No tak, mam tutaj kupeczkę. Mam nadzieję, że ona będzie sprzątnięta dzisiaj, ale pewności nie ma. A wiatę mam już umówiony na poniedzieli jednak termin. Przesunięło dzisiaj jest piątek, zdaje się poniedziałek, wtorek. Blacha dzisiaj powinna dojechać. I tutaj będziemy działać. Ja tak będę musiał wyjechać tym Bagim. A ten buggy chyba też jest do sprzedania, jak ktoś chce, 4000 go wyceniam. 1.6 diesel. To jest na bazie Polo. Nie sprzedam go na pewno ani złotówki taniej. Chcecie, to sobie zróbcie sami. Mi nie przeszkadza, ale jak ktoś chce zapłacić 4000, jestem w stanie go odstąpić. Myślę tak, że tutaj wiele sprzątania nie mam. Te drzwi, one muszą stąd wypierdzielać. Te dechy też chyba potnę, bo to są jakieś zgniluchy. Myślałem, że przeschnie i coś z tego będzie, ale widzę, że to jest już próchno. Tutaj tylko troszeczkę porządku, jak buggy wyjedzie i ewentualnie będę musiał wyciągnąć rozsiewacz. Ciągle mi się to myli, opryskiwacz, rozsiewacz. I tutaj będziemy mieli do cholery przestrzeni, żeby tą wiatę... Ona będzie odmieniona o 180 stopni. Będzie cieszyć oko w końcu. Chociaż na początku cieszyła. Ale później zobaczyłem, że to jednak nie to, na co liczyłem. Cóż więcej mogę wam powiedzieć z tego rana, które nas zastało. No nic, chyba jadę otwierać koparkę, odpalać koparkę. Tam co mam założone? Łyżkę jeszcze mam. To dobrze, o to sobie zgarnę. To sobie zgarnę, no i trzeba tutaj zamieść jakoś, ale nie zamiotę tego byle czym. Ja muszę jechać chyba kupić taką solidną szczotę ryżową, bo tutaj trzeba doskrabać. Tego mchu to MTZ zazdrości nawet. Wezmę siekierkę, jeszcze powycinam te krzaki, te szyby muszę wynieść i to muszę wynieść. I od tego zacznę. Nie zejdę stąd, póki tego nie będzie, bo ja tylko to przerzucam. To niby w niedzielę schodzi, a jak nie, to będzie do sprzedania na stronie. A propos, strona jest praktycznie już ukończona. Wczoraj podpięliśmy możliwość płatności PayPal, ale jeszcze to chyba nie jest aktywne z tego, co z rana widziałem, bo to, wiecie, to jest jeszcze procedura. Podpisałem umowę, może w ten sposób, z płatnościami PayPal. <clears throat> Będzie to podpięte pod stronę. I no i co? No i możliwość po prostu płatności blikiem, kartą, czym się tam chce. Przelewem tradycyjnym. Tak, strona, zakładka z rynkiem wtórnym jest już aktywna. Pracowaliśmy nad tutaj tym, jak można założyć konto na tej stronie swoje i prowadzić swój sklep. Czyli możliwość sprzedaży swoich jakichś tam rzeczy z używanych z placu, z podwórka, coś tam to ma do sprzedania dla naszej społeczności w sumie, no bo kto będzie oglądał, wchodził na tę stronę? Na początku na pewno nasza społeczność, a później pewnie z biegiem czasu mam nadzieję, że i nowi odwiedzający. Tak więc możecie się zarejestrować, jest to bardzo uproszczone, bo na początku było to jakieś procedury, trzeba było przechodzić rejestracyjne, ale stwierdziłem, że to nie jest dobry pomysł. Uprościłem to do minimum. Dane się podaje tylko takie podstawowe. Macie już wtedy sklep, swoje logo, banner i wystawiacie produkty, które są widoczne dla wszystkich odwiedzających. Ja już mam tam wstawione swoje na swoim koncie, a dla Was jeszcze musicie się wstrzymać, żebym ja tylko ten dzień, dwa, może w poniedziałek już będzie start.
I będziemy już tą stronę mieli tak oficjalnie otwartą, bo w tej chwili no dopinamy. Parę szczegółów jeszcze zostało do dopięcia. Tam na zakładce wynajem maszyn nie mam wszystkiego wrzucone. I ten PayPal jeszcze nie funkcjonuje. Nie pojawia się jeszcze to okienko płatnościowe. A gadżety to tak jak mówiłem, to jeszcze na początku kwietnia gdzieś tam, później, w dalszym terminie. Najważniejsze, że ta strona już będzie funkcjonowała niedługo. No tyle z aktualności. Tak się rozglądam, co robić. Mam szpadel, może ja to nie, idę dobra po... Idę to sobie będę nosił. A, przecież ja mam kamerkę na głowę. No ale nie będę chyba zanudzał noszeniem, bo to już za długo będzie trwało, tak więc włączę się później. No, powiem wam tak, ogarnąłem tam ile mogłem, sporo nawet już. Powycinałem chwasty, teraz kamerka na głowę. Jedziemy to pozbierać. O. Mam taką prośbę jeszcze do was, a mianowicie do wszystkich tych, którzy wczoraj manifestacyjnie odsubskrybowali kanał. Chciałbym, żebyście już nie wracali najlepiej, jeśli mogę was o to prosić. Ja nie zabiegałem nigdy o subskrypcję, a chciałbym, żeby nasze grono było zwarte i świadome, a nie jakieś tam chorągiewki, że raz są, raz ich nie ma. Nie potrzebujemy takich ludzi, a na pewno ja, ani na kanale, ani w życiu prywatnym. Dobra. Wiem, że nie mogę wam kazać, bo możecie zrobić co chcecie, ale prosiłbym o to. Jeśli możecie coś takiego zrobić, to już nie wracajcie. No widzicie, wyciąłem tutaj te krzaczuchy. O, rękawiczki. No i dobra, powywożę to wszystko, jak już tutaj będę miał wywiezione, no to trzeba będzie się brać za szczotowanie jakoś tego. Dobrze byłoby to umyć kaszerem, ale nie mam takiego węża długiego chyba w tej chwili. Działamy.
No powiem wam, że wywiozłem z podwórka dwa razy śmieci i raz pełny gruzu, kamieni, trochę szkła. To do hali dałem, nie? Tam sypnąłem, gdzie będzie beton wylewany. No i się oczyściło, ale no zabrałem tak, wszystkie śmieciuchy, tam jeszcze tylko tego drewna kawałek do spalenia do warsztatu pójdzie. Teraz zostało już mi tylko oczyścić beton. Typowka, szczota, szpadel trochę doskrobać. Te krzaczki wyciąłem tam, wszystko koło domu też wyczyściłem przy kontenerach, za domem, tutaj między siatką a domem. A w ogóle jak ktoś prowadzi taką działalność, podjąłby się puszczenia siatki aż od drogi do końca betonu tutaj i tam ewentualnie od początku betonu dokąd? Do warsztatu. To będzie z 200 metrów bite. To zapraszam do współpracy. Ja to, co jestem w stanie, to czuję, że zrobię, to się podejmuję. No widzicie, jeśli chodzi o kostkę samego sprzątania, ile tu jest dni. Ale zrobię. Kostki się nie boję, kośnego się nie boję, a siatkę to nie jest moje. Chociaż to nic takiego, ale ja się tutaj nie czuję tak za bardzo, nie? W tym się bardziej czuję jak w tym. No i tak to, co się czuję, tam próbuję. Tutaj byłby kłopot, no bo tutaj wiecie, co jest, rowek, bagienko. Trzeba dłuższe słupki, głębiej pewnie jakoś to trzeba będzie tutaj wycyrklować, bo miedza jest, tak jak patrzę, no to miedza jest taka, no powiedzmy, że 20 cm od pszenicy w tą stronę jest miedza. No trzeba będzie puścić, po prostu przedłużyć te słupki. Albo jak trzeba będzie, tej geodetę wezmę, nie wiem, to ja się nie znam. Ten ktoś się zna, to pewnie podpowie, jak to zrobić. Dobra, ja teraz czyszczę tutaj te śmieciuchy. Chociaż miałem się zająć tylko przodem, ale bo nie mogę na to patrzeć. Te folie wszystkie pozabieram. Tutaj powyrwałem, tam rosło jakieś drzewko już za silosami. No i tamte, co wczoraj ciąłem drzewo, czy to przedwczoraj było, i to, przynajmniej to zabiorę tutaj z widoku, żeby tego już nie było, ale przede wszystkim zajmujemy się przodem. Jak tam będzie finał, dopiero będę przechodził na tył, nie wszystko na raz, bo tu jest za dużo tego dla jednej osoby, ale to jeszcze zrobię. Kurczę, druga tura z tego miejsca. No jeszcze muszę tam tylko pograbić i miałbym koniec. Można powiedzieć, że na dzisiaj też i kończę film. Na koniec chciałem tylko tak spuentować całą tą sytuację bez żadnych emocji i nerwów, bo tutaj nie ma czym się denerwować ani unosić. Tylko chciałem zwrócić uwagę, że i ci od gruntów, I ci od bitcoina to są tacy sami spekulanci. Nic ich nie różni. Zarabia się dopiero na tym, jak się sprzedaje. Ja ziemię sprzedałem, zarobiłem. Bitcoina, jeżeli nie sprzedam, nie zarobię. Tak samo każdy inny. Póki wy tych gruntów waszych nie sprzedaliście, to nie możecie powiedzieć, że wy na nich zarabiacie albo że ich wartość tak bardzo rośnie i jesteście bogaci. Przyjdzie Putin pod granicę, nie zdążycie już sprzedać. A bitcoina jestem w stanie jeszcze opierdzielić w mgnieniu oka. Być może, że nie. Być może, że walnie bomba i nikt nic nie zdąży. Różne rzeczy są na tym świecie. A może Unia wprowadzi Zielony Ład i cena gruntów będzie tak powoli spadać, bo się po prostu nie będzie opłacało ich używać. Ja nikogo absolutnie do niczego nie pouczam, tylko mówię jak jest. Że póki się nie sprzeda, to nikt nic nie zarobił. Ja na gruncie zarobiłem i jestem z tego powodu szczęśliwy. Ja jeszcze sobie tutaj podziałam chwilę, bo parę rzeczy do zrobienia. Muszę tutaj paliwo też uzupełnić. Tutaj sobie pograbię i idę dalej działać ze stroną internetową. Trzymajcie się i niech plon będzie z nami.